Today with Bitcoin price, and these guys, the time is literally ticking for Bitcoin right now.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina. W zasadzie to zegar tyka, jeśli chodzi o cenę Bitcoina. Przejdziemy zaraz prosto do wykresu i pokażę wam jeden wskaźnik, o którym nikt teraz nie mówi, a ja w ogóle tego nie rozumiem.
Let me go into the chart, and I want to show you one indicator which rules them all, one which no one is talking about it, and I seriously do not understand why no one is talking about it.
Ten wskaźnik jest bardzo łatwy do zrozumienia.
Easy to understand, and it will show us exactly what we can expect right now for Bitcoin in the immediate short term.
Pokażę wam dokładnie to, czego możemy oczekiwać w średnim zakresie czasowym na Bitcoinie.
Dear ladies and gentlemen, if you're watching this video, please like this video, share it with your friends, make noise as much as possible for the algorithm.
Panie i panowie, jeśli oglądacie ten film, to daj lajka poniżej, podziel się tym nagraniem ze swoimi znajomymi, zrób taki hałas, aby algorytm YouTube'a to zauważył.
I'm gonna go here to football very, very shortly, but I wanted to make this video because when I saw this indicator flashing, I was like, man, why is no one talking about that?
Za dosłownie chwilę idę pograć tutaj w piłkę nożną, ale przed tym chciałem nagrać dla was film, ponieważ zauważyłem, że ten wskaźnik ujawnia się, a nikt inny o nim nie mówi.
So let's go straight into it. Of course, I'm going to talk about my trade as well, which is right now floating around plus minus zero.
Także przechodzimy prosto do wykresu. Oczywiście wspomnę o mojej pozycji na Bitcoinie, która teraz jest na minus 5000 dolarów, ale średnio wychodzi tutaj 0 przy obecnym ruchu ceny.
It was already $500,000 in profit. Now we are like minus 4,000, whatever, but plus minus zero, exactly where I entered. And of course, the question is, is this multi-million US dollar trade gonna get wrecked or not?
Znajdujemy się na dokładnym poziomie mojego wejścia w ten trade. Oczywiście pytaniem jest, czy ta pozycja warta miliony zostanie ostatecznie zlikwidowana, czy nie.
Let's talk about it. And I want to remain on the weekly candlestick just for a second. By the way, guys, thank you so much for congratulating me for my birthday.
O tym będziemy dzisiaj mówić. Poza tym chciałem wam bardzo podziękować za wasze gratulacje i życzenia urodzinowe.
I got so many comments, so many wishes. You are a force for good.
Dostałem mnóstwo komentarzy, życzeń, jesteście samym dobrem, naprawdę to doceniam i uwielbiam was.
I truly love and appreciate every single one of you, the positive energy you are giving to me.
Taką pozytywną energię, która mi zawsze dostarczacie, w taki sam sposób chcę wam przekazać od siebie same pozytywne wibracje.
I want to give it back to you 10 times. Thank you for that. It was a beautiful birthday on the 9th of October.
Dziękuję wam bardzo, te urodziny były cudowne.
Actually, I took some days off, but here I'm back.
Miałem je 9 października, w związku z tym wziąłem sobie kilka dni wolnego od nagrywania, ale już powracam.
And I want to talk about what's happening. You are seeing here this multi-month downtrend for Bitcoin, almost a year if you pull it all the way back to the 69,000 US dollar high.
To, co tutaj widzimy, to nasz wielomiesięczny trend spadkowy. Jeśli byśmy przedłużyli tą linię trendu do samego wierzchołka, to będzie okres ponad roku.
And we got multiple attempts to break it. Actually, multiple, multiple.
W tym czasie mieliśmy mnóstwo prób przebicia się przez ten opór.
And right now, Bitcoin is fighting with the resistance again.
A teraz ponownie Bitcoin próbuje przebić się przez tą linię oporu.
And the question is, are we going to break it?
Pytaniem jest, czy ostatecznie uda się tego dokonać, a wtedy czekać na nasze przewidywane targety cenowe na poziomie 30 tysięcy dolarów.
Eventually reach our targets of 30,000 US dollars, the next big resistance area, and all the way higher towards 50,000 US dollars.
Pierwszy następny duży poziom oporu, a następnie poziom 50 tysięcy.
Well, first of all, the question is, are we going to get another rejection down?
Ale i tak, aktualnie najważniejszym pytaniem jest, czy znowu cena Bitcoina zostanie odrzucona.
And for this, I wanted to pull out one very important tool, and that is on the weekly.
I co do tego pytania, chcę teraz użyć jednego bardzo ważnego narzędzia.
The number one tool to measure whether we have more downside or not.
Narzędziem numer 1, który pomoże określić nam, czy jest przed nami jeszcze jakiś niższy poziom, to wskaźnik FIBO.
And if I am pulling this Fibonacci retracement level all the way from the top, 69,000, to the bottom in 2018, 3,150, then you can basically see that Bitcoin, and of course it's not perfectly drawn here, already hit the 17,000 to 17,500 US dollar low at the 78.7 Fibonacci retracement level, a level which Bitcoin absolutely loves to tap into in bear markets.
Jeśli użyjemy go przeciągając od wierzchołka poziom 69 tysięcy do dołka z 2018 roku, czyli 3150 dolarów, to widać, oczywiście nie jest to perfekcyjnie narysowane, że Bitcoin już był na poziomie 17 tysięcy dolarów. Jest to poziom FIBO wynoszący 0,786. Poziom, do którego Bitcoin kocha wpadać w bessach w 2012, 2014, 2018 i w 2022 roku.
In 2000 and I don't know when was the first one, I think it was like 2012, 2014, 2018, and 2022.
Za każdym razem Bitcoin spada na chwilę niżej lub dotyka poziomu FIBO 0,786 i zrobiliśmy to ponownie.
Every single time Bitcoin goes down, dips below Or touches the 78.6. We did it once again.
Oczywiście nie jest to pewnością, że trafiliśmy dołek, ale przynajmniej daje to nam przebłysk w kwestii prawdopodobieństwa, czy jest to dołek, czy jednak nie.
Of course, this is no certainty that we hit the bottom yet, but at least it gives us some glimpse into a probability calculation whether this is the bottom or not yet.
Przynajmniej wygląda to tak, jakby to było możliwe i jeśli tak jest, to mówimy tutaj o podwójnym dołku, gdzie to przebicie byłoby ogromne.
And at least it looks like, yes, this is possibly the bottom already. And if it is, we are talking about a double bottom, dear ladies and gentlemen. This breakout would be monumental.
Właśnie na to czekam, więc pierwszym potwierdzeniem, którego potrzebujemy, to zamknięcie tygodniowej świecy powyżej 19 500 dolarów.
This is what I'm waiting for. So number one confirmation we need is a weekly candle above 19,500 US dollars.
To oczywiście byłoby piękne i w końcu dałoby nam pierwszą tygodniową świecę powyżej rocznego oporu.
This, of course, would be beautiful and finally give us the first weekly candle closing above the almost 1 year resistance.
O tym chciałem z wami dzisiaj porozmawiać.
This is what I wanted to talk with you about today.
Oczywiście, jeśli również chcesz tradować tak jak ja, mam otwartą pozycję, to mam dla ciebie prawie 30 tysięcy dolarów darmowego bonusu.
Of course, if you want to be trading as well, just as I have my trades open, I have almost 30,000 US dollars in free bonuses down below.
Sam Bybit daje ci prawie 5000 dolarów.
The Bybit link grants you already 5,000 US dollars or almost a little bit less.
Kliknij, zarejestruj się, wpłać depozyt i odbierz darmowy bonus tylko jeśli jesteś doświadczonym traderem.
Click register, deposit, and claim your free bonus if and only if you are an experienced trader. Thank you so much for watching, guys.
Dziękuję bardzo za obejrzenie. Upewnij się, że polubisz to wideo, że skorzystasz z poniższych linków, jeśli chcesz te bonusy.
Make sure you like this video. Make sure you use the links down below if you want these bonuses.
Jeśli nie, to kup i sprzedaj.
If not, buy and hold.
Nie mam nic do tego, jest to dobra strategia.
I'm fine with that. That's a good strategy as well. We are going to see each other very soon at the next one.
Widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto i jak zawsze, jak zawsze.
MMCrypto, as always, guys, as always.
Bye bye.
Bye-bye.